Antyweganie i branża mięsna twierdzą, że musicie jeść zwierzęta dla B12 i dla innych składników odżywczych. Słynny kanał Sferige, tak, Goatis twierdzi, że nie ma 15, 50, 15, czasami mówi bardziej 50, to taki stary numer, tak, żeby ludzie się nie połapali. I faktycznie rośliny nie mają być może wszystkich składników odżywczych, dlatego że składniki odżywcze pochodzą z roślin, z gleby, z słońca lub organizm sam je wytwarza. Także tu macie przykład tych suplementów, które są podawane zwierzętom i potem wierzycie w to, że po prostu jakimś cudem to mięśnie tych zwierząt, tak, umęczonych dadzą wam B12. Także po prostu najbardziej niedoborowi są mięsożercy, wszystkożercy, oni są klientami aptek i suplementów. Oni kupują suplementy, oni po prostu są niedoborowi.